W ramach kontynuacji tego naszego chyba tryptyku dotyczącego właśnie pracy z osobowymi źródłami dowodowymi, kontynuując wątek rozpoczęty w pierwszej części, zacznę od stwierdzenia, że bez wiedzy, którą mogą nam przekazać te osobowe źródła dowodowe, czyli świadkowie, sami podejrzani i osoby posiadające wiadomości specjalne, jeżeli taka wiedza specjalna jest wymagana w toku naszego wewnętrznego postępowania wyjaśniającego, czy nawet postępowania karnego, no, trudno nam będzie bez wiedzy tych osób zinterpretować różne fakty, dowody pozyskane w sprawie, a to może prowadzić tak naprawdę do błędnych ustaleń faktycznych. No bo nawet tak prosta sprawa jak to, że jeżeli ktoś podpisał dokument, to nie oznacza, że to on decydował o tym, że ten podpis się tam znalazł. To może być tak, że osoba, która podpisała fakturę czy protokół zdawczo-odbiorczy jakiegoś serwisu, tak naprawdę w życiu na oczy nie widziała tego, co ten serwis dostarczył naszej organizacji, a podpisała to li tylko dlatego, że ktoś jej kazał, jakiś przełożony czy ktoś, kto wpływał na decyzję tej osoby. Mogło być też tak, że ktoś, kto właśnie wychodził z pracy, dostał plik dokumentów do podpisu i ponieważ chciał już iść, bo akurat zaczynał długi weekend, to podpisał wszystko po kolei. To zresztą w wielu filmach widać takie przykłady. Dlatego łatwo jest powiedzieć, że powinniśmy czytać to, co podpisujemy, ale jak ktoś podpisuje bardzo dużo rzeczy, no to najczęściej będzie oczywiście szukał parafy kogoś, kto wcześniej sprawdzał treść tego, co ten ktoś ma podpisać. No ale tutaj oczywiście również mieści się pewna pułapka merytoryczna, no bo ten, który akceptuje, też może podlegać różnym presjom, różnym naciskom lub po prostu też wybierał się na długi weekend i również coś podpisał, bo założył, że ten, który będzie to podparafowane, później akceptował i decydował o tym, że jakaś czynność czy jakiś proces się rozpocznie, czy coś zostanie wypłacone, czy coś zaakceptowane, no to on też może założyć, ten parafujący, że ten kolejny podpisujący będzie to czytał i na koniec dnia okaże się, że nikt tego nie przeczyta. No i oczywiście, jeżeli się tak zaprojektuje procesy biznesowe, że ci ludzie, którzy będą mieli to weryfikować, akceptować, będą mieli tyle do akceptowania i weryfikowania, czy też będą chcieli jakoś zamknąć te wszystkie procesy, no bo nie o to chodzi, żeby to wszystko było work in progress, czyli takim niekończącym się po prostu procesem, bo to jest bardzo negatywne z psychicznego punktu widzenia. Ludzie mają potrzebę zamykania pewnych rzeczy. Znaczy, nie lubią żyć w takim ciągłym, niedokończonym stanie. To jest bardzo stresujące i niekorzystne dla naszej psyche.
Dlatego lubimy zamykać projekty. No i czasem <laughs> zamykamy je po prostu dlatego, że już nie chcemy, żeby się toczyły. No i to tak powoduje wszystko, taka prosta psychologia funkcjonowania człowieka, no że różne decyzje są podejmowane w różnym kontekście. I teraz wiedza na temat tego, że ten podpis był składany właśnie w czasie takiego przedweekendowego stresu, takie Reisefieber, jak to mówią, to może nam jakby powodować, że na przykład w kontekście próbkowania transakcji do analizy jakiejś głębszej, te transakcje na przykład przedweekendowe mogą być dla nas bardziej interesujące, no bo ci, którzy będą chcieli dokonywać różnych nieprawidłowości, mogą celować w takie okresy roku, kiedy ludzie są bardziej nieuważni, przed świętami, to dlatego na przykład najwięcej ataków phishingowych i właśnie tych przedświątecznych wyłudzeń, przestępstw odbywa się właśnie przed świętami, no bo ludzie są w pośpiechu, odbywają się różne spotkania przedświąteczne, gdzieś tam każdy się śpieszy i to powoduje, że w takiej sytuacji jesteśmy mniej uważni. A im mniej jesteśmy uważni, tym łatwiej o błąd. A im łatwiej o błąd, tym łatwiej też ukryć w ramach tych błędów różne celowe działania innych osób, które na koniec spadają na nasz karb, tak? To my potem nagle odpowiadamy za coś, nam się stawia zarzuty nieprawidłowości, ale tak na koniec dnia nie działaliśmy umyślnie. I teraz gdybyśmy się opierali w naszym wnioskowaniu o ocenie stanów faktycznych tylko o dokumenty, to moglibyśmy dojść do wniosku, że złapaliśmy tego sprawcę, tak, nieprawidłowości, no bo on się podpisał, on coś zaakceptował, jego nazwisko gdzieś tam figuruje, ale może się okazać, że gdybyśmy taką osobę na przykład zwolnili z pracy, uznali, że to on jest źródłem problemu, bo ona, to problem wcale nie zniknie. I ten sprawca kierowniczy, nazwijmy go tak, no bo może się zdarzyć, że ta osoba, która jest wykonawcą, nawet nie ma pojęcia, że działa pod kierownictwem tego sprawcy kierowniczego, więc to nie jest taki typowy przypadek działania wspólnie i w porozumieniu pod kierownictwem kogoś, tylko taka sytuacja, gdzie ktoś wykorzystuje pewną naszą nieuważność do tego, aby realizować swoje cele. Manipuluje po prostu nami albo obserwuje nas na tyle długo, że widzi nasze słabości i na przykład jest w stanie je wykorzystać dla swoich celów i później na koniec dnia to my stajemy się kozłem ofiarnym, a nie ten sprawca kierowniczy. I teraz jeżeli nie porozmawiamy z tym naszym potencjalnym podejrzanym i specjalnie tutaj w cudzysłowie, no to możemy się nigdy nie dowiedzieć, że właśnie to był taki moment, kiedy ta osoba była bardziej podatna na manipulację, a z drugiej strony, że jest jeszcze jakiś dodatkowy aktor, którego nie widać w dokumentacji. No i bardzo często, jeżeli chcemy wyeliminować problem, a nie tylko znaleźć winnego, warto zagłębić się w psychikę człowieka, warto porozmawiać z tymi osobowymi źródłami dowodowymi i zebrać dodatkowy kontekst sytuacyjny, który może sprawić, że te nasze wnioski końcowe będą zupełnie inne. Oczywiście to wymaga czasu, to wymaga refleksji. To wymaga również od śledczego, czy to będzie śledczy w cudzysłowie w ramach wewnętrznych postępowań wyjaśniających, czy to będzie organ procesowy w ramach postępowania karnego. Również <clears throat> od śledczego wymaga to czasu. To wymaga refleksji, <clears throat> to wymaga zaplanowania każdej czynności przeprowadzanej z udziałem osobowego źródła dowodowego. To wymaga tego, <clears throat> o czym sobie już mówiliśmy w ramach rolek w SVAŚ, zaplanowania każdego spotkania z osobowym źródłem dowodowym, przeprowadzenia background checku, czyli weryfikacji takich podstawowych informacji na temat osoby, z którą będziemy rozmawiać. Co ją motywuje, to często widać w mediach społecznościowych. Albo na przykład, że nie ma mediów społecznościowych, co też może być interesującym kontekstem. Co wiemy o tej osobie? Jakie ma wykształcenie? Jak przebiegała jej dotychczasowa kariera zawodowa? Czy zdarzało jej się wcześniej popełniać jakieś błędy? Czy była karana? No, to bardziej organy procesowe będą w stanie zweryfikować. Ale czasem w niektórych kontekstach również śledczy w sprawach prywatnych, bo w pewnych kontekstach informacja o niekaralności jest przedmiotem jakby podzielenia się z pracodawcą. Co o tej osobie mówią inni ludzie? Czy ta osoba kieruje jakimś zespołem? Czy jest członkiem zespołu? Kto kieruje pracą tej osoby? Co wiemy o tym, który kieruje pracą tej osoby? Te wszystkie, jak mogą wyglądać relacje, czy są jakieś konflikty, to wszystko może mieć istotne znaczenie w ramach białego wywiadu. Pozyskujemy tę wiedzę, czyli tego OSINT-u, Open Source Intelligence. Oczywiście OSINT ma teraz wiele innych różnych skrótów, no bo Socint jest teraz, czyli Social Media Intelligence i wszelaki inny intelligence. Jedni są bardziej ekstrawertyczni i się wszystkim dzielą, inni są mniej ekstrawertyczni, nie mają za dużo w tych różnych socjalach, ale <clears throat> na koniec dnia pamiętajmy też, że to, że ktoś się wszystkim dzieli, jest mega ekstrawertyczny versus ktoś się nie dzieli niczym, nie ma nawet profilu na LinkedInie, czy Facebooku, czy Instagramie, czy no z TikTokiem teraz różnie bywa, ale czymkolwiek, to też może na przykład dawać nam istotny insight na temat jungowskiego kontekstu tej osoby. Może ta osoba nie jest specjalnie żółta, w sensie taka społeczna, socjalna, czy jakaś empatyczna w kontekście zieloności, że będzie lajkowała i współczucie okazywała każdemu wpisowi na temat, nie wiem, czegoś tam. Niebiescy i czerwoni mogą być bardziej tutaj w tym kontekście lakoniczni, albo w ogóle nie uczestniczyć w obiegu, albo wprowadzać do tych mediów społecznościowych, to bardziej ci czerwoni, tylko niezbędne informacje, takie na przykład korporacyjne komunikaty z ich zdjęciem, albo forwardem jakiegoś korporacyjnego newsa i tak naprawdę będą się ograniczać tylko do takiej korpo komunikacji, nie będą pokazywać na przykład swoich zdjęć z wakacji. Ale czasem ci, którzy będą z nimi spędzać te wakacje, mogą mieć inny profil kolorystyczny. Zresztą to jest częsty przypadek, kiedy osoby o różnych profilach psychologicznych dobierają się w taki sposób, żeby uzupełniać te swoje brakujące elementy w ramach całego spektrum różnych postaw życiowych i to powoduje, że te inne osoby, które z nimi współpracują, mogą je, załóżmy, otagować w jakichś komunikatach i dowiemy się więcej o tych osobach i o środowisku. Co może nas znowu doprowadzić do powiązań z innymi osobami. <clears throat> I na koniec dnia, dobrze przygotowani do spotkania z osobowym źródłem dowodowym, jesteśmy w stanie stworzyć dobrą atmosferę do współpracy. To znaczy, jeżeli odpowiednio się przywitamy, pokażemy tej osobie na przykład, że mamy podobne zainteresowania, albo że na przykład znamy pewne konteksty związane z ich zainteresowaniami, zbudujemy dobrą relację, będziemy pamiętać o tym, żeby uzyskać to pierwsze potwierdzenie, bo to pierwsze tak, czy z angielska yes, jest istotne w kontekście zbudowania dobrych podwalin pod dialog w trakcie na przykład uzyskiwania zeznań czy wyjaśnień w toku już wewnętrznych postępowań wyjaśniających. Oczywiście w tych prywatnych postępowaniach to będą bardziej rozmowy wyjaśniające niż odbieranie wyjaśnień od podejrzanego. Nie będzie na przykład pouczania o prawach przysługujących podejrzanemu albo o statusie podejrzanego, o treści zarzutów, etc., etc., no bo to nie jest formalnie tak naprawdę spotkanie w tym prywatnym kontekście związane właśnie z postawieniem komuś zarzutów.
Taka osoba formalnie jest dalej świadkiem, tylko że świadkiem, którego podejrzewamy o to, że jest sprawcą. To są pewne też problematyczne wątki w kontekście tego, jak pracować z osobowym źródłem dowodowym, które podejrzewamy o sprawstwo pewnych czynów. Tak? To bo w procesie karnym, przynajmniej zgodnie z zasadami, gramy w otwarte karty, mówimy: hej, ciebie podejrzewamy. Jak mamy już postępowanie przechodzi z fazy in rem w fazę in personam, czyli stawiamy komuś zarzut, podejrzewamy, że on jest sprawcą tego in rem, tego czynu zabronionego, który jest faktem głównym w postępowaniu karnym, no to ona wie, że jest osobą podejrzewaną, może skorzystać na przykład z pomocy adwokata czy radcy prawnego, swojego obrońcy podczas przesłuchania, etc., etc. Może odmówić odpowiedzi na pytania i tak naprawdę nie może spotkać jej za to żadna <clears throat> negatywna konsekwencja, przynajmniej w naszym procesie krajowym, przynajmniej formalnie, bo oczywiście w tych anglosaskich milczenie może być traktowane jako brak współpracy na przykład z organami albo <clears throat> i może być elementem pewnej interpretacji. No ale dobry background check, dobre otwarcie spotkania może spowodować, że dowiemy się od takiej osoby więcej. Niezależnie od tego, w jakim procesie jesteśmy, czy jesteśmy w procesie karnym, czy w procesie wewnętrznego postępowania wyjaśniającego. Te kroki i te metody działania są podobne. Oczywiście z pewnymi ograniczeniami wynikającymi ze specyfiki poszczególnych tych procesów wyjaśniających, ale na koniec dnia te pewne metody, elementy są wspólne. I w kontekście pracy z osobowymi źródłami dowodowymi, no kluczową sprawą oczywiście jest to, aby od takiej osoby uzyskać jak najwięcej wiedzy na temat kontekstu innych dowodów, które interesują nas w sprawie, które mogą świadczyć o potwierdzeniu tego faktu głównego, tego zarzucanej nieprawidłowości, czy też zaprzeczeniu faktu głównego i wniosku o tym, że albo nie doszło w ogóle do zarzucanego czynu, albo zarzucany czyn nie nosi w sobie znamion czynu zabronionego. W drugiej części naszego tryptyku to tyle, a w trzeciej części spróbuję bardziej technicznie już wejść w kwestię metody pracy z osobowym źródłem dowodowym i tych kontekstów, które mogą nam pomóc dążyć do prawdy. Także do zobaczenia.